Cześć, witaj, mam na imię Michalina. Dziś zapraszam na czwarty odcinek mojego podcastu Stacja Inspiracja – Częstotliwość Rozwoju Osobistego. I dzisiaj będzie o magii, o tym, że każdy z nas jest wielkim alchemikiem, kreatorem swojego życia i ma w rękach narzędzia i moc kształtowania swojej rzeczywistości. Będzie o takiej magii, można powiedzieć, przyziemnej, naszej ludzkiej, chociaż to wcale nie oznacza, że nie jest ona niezwykła, a nawet boska. Tak, moją intencją dzisiaj nie jest przekonać Cię do tego, że jesteś Davidem Copperfieldem i możesz zniknąć budynek czy most. Natomiast chciałabym opowiedzieć Ci o narzędziach magii, jakie posiada każdy z nas, Ty również, i przekonać Cię, że Twoje życie jest tak magiczne, jak sam, sama sobie tymi narzędziami zrobisz. Bo każdy jest kowalem swojego losu i idąc tym tropem, jak sobie zaczarujesz, tak będziesz mieć. Jeżeli ten temat Cię zainteresuje, daj proszę znać w komentarzu, ja z przyjemnością będę go kontynuować. Do nagrania dzisiejszego odcinka zainspirował mnie komentarz Gosi z Krainy Czarów. Bardzo serdecznie pozdrawiam Gosię. No dobrze, to porozmawiajmy o magii. Na karcie maga w Wielkich Arkanach Tarota przedstawione są jego narzędzia magii: buława, kielich, miecz i moneta. Każdy z tych żywiołów w tarocie odpowiada żywiołowi natury, który z kolei reprezentuje element czy obszar nas i naszego życia. I tak buława, czyli żywioł ognia, reprezentuje naszą energię, pasję, ambicje, nasze buzujące namiętności, kreatywność, siłę fizyczną, charyzmę, cel, duchowość. Ogień to żywioł tworzenia i ruchu. I w każdym z nas płonie życiowa energia, jakieś pragnienia, cele i wola ich spełnienia. Kielich, czyli żywioł wody, reprezentuje nasze emocje, intuicję, sny, sensualność. Jest też silnie powiązany z kreatywnością i duchowością, z empatią, z naszym sercem i duszą, z poczuciem piękna, z opiekuńczością, tym co delikatne. Reprezentuje nasze połączenie z tym, co eteryczne, z taką kosmiczną wiedzą zakodowaną w naszym D N A. I każdy z nas jest głębią emocji, z zakorzenionymi w sercu i duszy marzeniami, potrzebami, swoją unikalną esencją życiową i unikalnym celem i sensem życia. Miecz, czyli żywioł powietrza, reprezentuje myśli i słowa, komunikację, logikę, intelekt, ostry jak brzytwa i czasem też okrutny umysł, nasze decyzje, pomysły, wizje. Każdy z nas ma wizje doty- dotyczące, przepraszam, naszych marzeń i pragnień, jakieś mentalne szkice, wyobrażenia, dialogi.
I mamy też zdolność uczenia się, planowania, zdolność organizacji, zdolność podejmowania decyzji. I w końcu moneta, czyli żywioł ziemi, reprezentuje świat fizyczny, nasze ciała, zdrowie, dom, finanse, karierę, wszystko to, co nabiera formy materialnej, namacalnej, manifestuje się i istnieje w naszej rzeczywistości. I w tym świecie fizycznym egzystujemy i mamy moc nadawania formy materialnej naszym celom, pragnieniom i wizjom. Więc jak widzisz, wszyscy jesteśmy magami, bo wszyscy dysponujemy podstawowymi narzędziami magii właśnie. Bo to nasze pasje, to to, co pcha nas w życiu do przodu, nasze marzenia i pragnienia, nasze wizje, plany i cele, to, co gra nam w sercu i duszy, nasze ambicje, emocje, kreatywność, nasze myśli, decyzje, wizje, <laughs> ciała, rzeczy materialne, praca naszych umysłów i rąk. To wszystko są narzędzia, którymi możemy kształtować swoją rzeczywistość. A to jest, proszę Państwa, najpiękniejsza forma magii. W tej magii, o której mówię, nie chodzi o tworzenie czegoś z niczego, o wyciąganie królika z kapelusza. Kiedy mówimy o nadawaniu kształtu naszej rzeczywistości, to mówimy o pracowaniu z tym, co już istnieje, co mamy, a z istniejącymi okolicznościami, tak żeby je przetransformować i przekształcić zgodnie z naszą wizją, pragnieniem czy aktualną potrzebą. Czyli jeżeli na przykład ktoś jest nieusatysfakcjonowany swoją karierą zawodową, to nie mówimy o możliwości takiego cudownego teleportowania się do innego życia, gdzie ta osoba ma zupełnie inną pracę. Natomiast mówimy o zaangażowaniu dostępnych narzędzi magii, czyli naszych osobistych zasobów, aby tę sytuację zmienić. Zasobami takimi adekwatnymi do użycia w, w takiej sytuacji jak kariera byłaby na przykład motywacja czy ambicja do zmiany pracy czy stanowiska, zaangażowanie i poświęcenie energii i czasu, żeby zadbać o swoje aktualne C V, żeby wyjść na rynek pracy, przejrzeć ogłoszenia, zaaplikować, czasem być może dostosować swoje C V kilkukrotnie na potrzeby różnych ofert. Takim składnikiem tutaj też jest bycie otwartym, otwartym na zmianę, na nowe, na nieznane, na naukę i rozwój, na wachlarz możliwości. A kiedy chcemy zmienić pracę, powinniśmy mieć raczej takie rozsądne oczekiwania, też adekwatne do naszego doświadczenia, pozycji, więc logika, rozsądek to są kolejne składniki tutaj tego magicznego eliksiru i klucze do sukcesu. Wiara w siebie, w swój potencjał, zaufanie do procesu, nadzieja. To są również zasoby, które trzeba zaangażować, bo one pomogą utrzymać przy życiu wizję upragnionej zmianie pracy, ale też zachować wytrwałość i cierpliwość w tym procesie. Takim składnikiem łączącym wszystkie elementy eliksiru w jednolitą całość jest siła naszej woli, która też wprawia to wszystko w ruch.
I wspomniałam na wstępie, że dzisiejszy odcinek jest o magii codziennej, ludzkiej. Ja nie obiecywałam magii instant z natychmiastowymi rezultatami. Cechą ten, tej naszej ludzkiej zdolności do kreowania magii jest to, że ten proces wymaga czasu i cierpliwego mieszania składników. Ale to się opłaca, bo taki proces pozwala wykreować mocne i trwałe rezultaty. My nie tworzymy w tym procesie ulotnych, chwilowych efektów. I na przykład proces zmiany pracy, już posługując się dalej właśnie tym przykładem, może zająć wiele miesięcy. Na okoliczności zewnętrzne nie mamy wpływu. Możemy pracować tylko z tym, co jest, więc nie mamy wpływu na stan rynku pracy, na dostępne oferty, na aktualne płace i tak dalej. Ten czas potrzebny na przekształcenie rzeczywistości zależy też od tego, jak bardzo chcemy zmienić stan obecny. Im większą transformację chcemy przeprowadzić, tym wiadomo, że więcej trzeba zasobów i czasu. Ktoś na przykład może chcieć się przebranżowić, a to może wymagać od niego poświęcenia najpierw czasu na edukację. I takie uczenie się, zdobywanie wiedzy po to, żeby dalej w przyszłości móc przekształcać swój świat, to też jest element naszej ludzkiej codziennej magii. Korzystamy wtedy z zasobów intelektu, z umiejętności przyswajania wiedzy, właśnie po to, aby później wykorzystać to w praktyce w dalszym procesie transformowania życia. Powiedziałam, że jak sobie wyczarujesz, tak będziesz mieć. To, jak będziesz postrzegać swoje zasoby i siebie wobec nich, to zależy tylko od ciebie. Możesz wszystko postrzegać jako szarą rzeczywistość, na którą na dodatek nie masz żadnego wpływu. A, ale możesz też odwrócić tę perspektywę i spojrzeć na siebie jak na tego, w czyich rękach jest siła kreowania świata. I wpuszczenie odrobiny takiej dobrej, twórczej, zdecydowanie pozytywnej magii w życie wniesie na pewno odświeżony entuzjazm i radość w to twoje życie właśnie, w proces jego formowania i przekształcania. Tworzenie wymaga czasu, wymaga energii, ale może i jak najbardziej powinno być przyjemnością, radością. Więc nie bój się eksplorować swoje zasoby, nie bój się eksperymentować, mieszać składniki, obserwować rezultaty. Zobacz, co stanie się, gdy wizję połączysz z pracą umysłu i rąk. Co gdy najgłębsze pragnienia połączysz z intuicją. Co kiedy wiedzę zmiksujesz z praktyką. Baw się tym, niech prowadzi ci siła woli i tylko dobre intencje. Ale pamiętaj, to jest ważne, nie próbuj zmieniać świata innych ludzi i absolutnie nie ingeruj w czyjąś rzeczywistość bez jego wiedzy. I tu chyba to zamknę. Myślę, że to było treściwe tak w sam raz, żeby ten temat magii rozpocząć. Jeżeli rezonuje i chcesz go ze mną zgłębiać dalej, to zostaw proszę lajka i komentarz, a na pewno będę go kontynuować. Gorąco zachęcam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam, dbaj o siebie. Do usłyszenia.